W gorzowskich przedszkolach coraz ciaśniej, a rodzice maluchów z Manhattanu mają dodatkowe utrudnienie. Muszą je dowozić do przedszkoli znajdujących się daleko od miejsca zamieszkania.
W związku z tym Wydział Edukacji przygotował informację o szacunkowych kosztach wybudowania takiej placówki na terenie Manhattanu, no i terminie wybudowania takiego obiektu. Okazuje się, że jest to 7-8 miesięcy, a koszt to 2 300 000 złotych.
Nie jest możliwe, by przedszkole wybudowano jeszcze w tym roku. Powodem jest zamknięty tegoroczny budżet miasta, ale Wydział Gospodarki Nieruchomościami już teraz wyszukał odpowiedni teren pod jego budowę.
Jest to teren położony mniej więcej przy Placu Papieskim, no nie chcę tutaj dokładnie mówić, bo po prostu nie pamiętam, ale będzie to obiekt pięciooddziałowy, także myślę, że wszyscy potrzebujący znajdą tam miejsce.
A przedszkole miałoby być wybudowane najprawdopodobniej w przyszłym roku. Najpierw poświęcenie budowy przez proboszcza parafii katedralnej Zbigniewa Samociaka.
Spraw, by ludzie, którzy tu będą przychodzić, mogli tu odpocząć, by mogli tu kupić potrzebne rzeczy do normalnego życia. Daj, by to przedsięwzięcie było dokończone zgodnie z godziwymi pragnieniami, zgodnymi z Twoją wolą.
Potem wmurowanie kamienia węgielnego rękoma inwestorów, prezydenta miasta
To jest teren poprzemysłowy, przywracamy go do życia, będzie tutaj wielkie centrum handlowe, 1200 ludzi będzie miało pracę, tu będzie multikino pięciosalowe na 1200 miejsc, więc myślę, że będzie to jeden z elementów, który będzie przyciągał ludzi do Gorzowa i będzie dawał miejsca pracy, ale też będą ludzie przyjeżdżali do Gorzowa, do kina, po zakupy, bardzo się z tego cieszę.
i wykonawców inwestycji, m.in. gorzowskiego Interbudwestu.
Jest to kontrakt typu zaprojektuj i wybuduj. W związku z tym równolegle trwają prace projektowe.
Są zatrudnione biura projektowe z Warszawy, z Gorzowa i z Gdańska, ponieważ jest to olbrzymie logistyczne przedsięwzięcie.
Obecnie rozpoczęły się pierwsze wykopy, ale już niedługo Askana wyglądać będzie tak. Na powierzchni 46 tysięcy metrów kwadratowych i kubaturze około 230 tysięcy metrów sześciennych znajdzie swoje miejsce około 110 sklepów różnych branż, 10 kawiarni i restauracji. Kompleks Askana zostanie wyposażony w 460 miejsc parkingowych w pięciokondygnacyjnym parkingu.
Będziemy starali się utrzymać ten obiekt w charakterze takim postindustrialnym, bo mamy tutaj były teren zakładów mięsnych, tu mamy klinkier, będzie też sporo metalu. Natomiast, żeby stworzyć taki przyjemny klimat, to na przykład będziemy mieć metalowe schody, ale specjalnie wygłuszane, tak, żeby nie było tego dźwięku metalowych schodów. Także będą wyglądały jak metalowe, a będzie się po nich przyjemnie spacerowało, przyjemnie chodziło.
Na konferencji prasowej zorganizowanej w siedzibie Socjaldemokracji Polskiej przedstawiono oficjalnie pierwszego kandydata na stanowisko prezydenta Gorzowa Wielkopolskiego.
Zgodnie z naszą opinią również musi być.
Na dzień dzisiejszy stawiamy do dyspozycji jako kandydata na prezydenta Gorzowa kolegę Stefana Sejwę.
Kandydat na prezydenta zamierza walczyć z bezrobociem poprzez ściąganie nowych inwestycji, chce zracjonalizować inwestycje w mieście, przede wszystkim jednak chce zmienić styl rządzenia.
Wprowadzić przepis w gminach, powiatach. Chciałbym zabiegać o inny styl sprawowania władzy, bardziej demokratyczny, z większą konsultacją społeczną. Chciałbym, żeby w tym zakresie powstały na osiedlach społeczne takie opiniodawcze ciała, które by mogły konsultować podejmowane ważne decyzje. Zresztą to współgra z prezentowaną dzisiaj naszą kartą samorządową. Chciałbym lepszego ułożenia stosunków między Radą Miasta a prezydentem.
Na konferencji przedstawiciele Socjaldemokracji Polskiej przedstawili swoje stanowisko odnośnie propozycji Samoobrony dotyczącej wyborów samorządowych na prezydenta, burmistrza i wójta.
Jako Socjaldemokracja Polska występujemy stanowczo w obronie bezpośrednich wyborów wójtów i burmistrzów, prezydentów miast. To, co zostało zrobione 4 lata temu podczas reformy ordynacji wyborczej do Rad Gmin, naszym zdaniem w pełni się sprawdza. Oczywiście są niezbędne zmiany ustawowe, które w jakiś sposób uporządkują sytuację i współpracę między wójtami, burmistrzami a radami.
Dokumentem określającym główne założenia polityki samorządowej Socjaldemokracji Polskiej jest Karta Samorządowa, która ma obowiązywać członków partii w czasie wyborów samorządowych, jak i po ich zakończeniu.
Nie jest to, możemy powiedzieć, że współdziałanie na linii Rada Miasta. Jest to stanowisko socjaldemokracji w sprawie wyborów samorządowych, ale również propozycje działań samorządów w latach 2006-2010. Generalnie z tego dokumentu wynika, że jesteśmy za umacnianiem samorządów i pełną decentralizacją, jak również, jak przedmówca wspomniał, bezpośrednim przebiegiem wyborów W sensie wyborów na prezydenta, burmistrzów czy wójtów.
Na konferencji ujawniono, że SDPL utworzy koalicję wyborczą z Partią Demokratyczną i Związkiem Nauczycielstwa Polskiego. Trwają także rozmowy nad utworzeniem szerokiej koalicji partii centrolewicowych, w skład której prócz wymienionych mają wejść także Sojusz Lewicy Demokratycznej, Polskie Stronnictwo Ludowe, Unia Pracy oraz OPZZ.
A te zostawić te stanowiska same relacje pomiędzy organami wykonawczymi a ustawodawczymi, jeżeli chodzi o
Są twarde i miękkie, one po prostu muszą być bardzo sprężyste, bo zawodnik odbijając się od wody chodzi o to, żeby ona po prostu jak największą sprężystość mu dała.
Pływanie w płetwie to niełatwa dyscyplina sportowa. Wymaga wytężonej pracy nóg, no i oczywiście wkładu finansowego. Profesjonalna płetwa kosztuje nawet kilkaset euro. Ten styl pływania pojawił się w Polsce 10 lat temu. Od tamtej pory na terenie całego kraju powstało 14 klubów.
Ta dyscyplina się rozwija coraz bardziej. Mamy coraz więcej klubów i coraz większe zainteresowanie. Jeszcze w naszym kraju może nie jest ono największe, natomiast bardzo duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o tę dyscyplinę, jest na świecie. Regularnie odbywają się Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, Puchary Świata, także nasi zawodnicy uczestniczą w tych wszystkich zawodach. No i mamy już wiele sukcesów.
Jak do tej pory w dyscyplinie tej bezkonkurencyjnie przodują Chinki. W Polsce też powstała specjalistyczna szkoła pływania w płetwie.
Istnieją takie szkoły i jeżeli chodzi o taką podstawową kolebkę tego pływania w płetwach, to jest to Toruń, gdzie klub sportowy Laguna właśnie działa na podstawie klas sportowych o profilu pływanie w płetwach.
Gorzowska Szkoła Podstawowa nr 4 od 1960 roku mieści się w budynku przy ulicy Kobylogórskiej. Wcześniej jej siedzibą był budynek przy ulicy Grobla. Dzisiaj szkoła świętuje swoje 60-lecie istnienia.
To jedna z najstarszych szkół w Gorzowie. Po szkole podstawowej nr 1 jest to kolejna szkoła, która obchodzi 60-lecie. Myśmy namawiali wszystkich do obchodów 60-lecia Gorzowa Wielkopolskiego, a więc rocznicy przyjścia polskiego Gorzowa Polaków do budowy oświaty, przemysłu, gospodarki w Gorzowie. Bardzo się cieszę, że ta szkoła również taką rocznicę organizuje.
W ciągu 60 lat przez mury szkoły przewinęło się tysiące uczniów.
Przez mury szkoły przewinęło się 6 tysięcy osób jako uczniów, ponad 5 tysięcy mamy absolwentów. No jeżeli już przy statystykach jesteśmy, to może dodam te inne liczby. W szkole w ciągu tych lat pracowało 246 nauczycieli i 90 osób w administracji i obsłudze. Nie policzyliśmy tylko, ile to jest dni, ale każdy tak 365 razy 60 to już sam potrafi obliczyć. Tysiące dni, wiele wspaniałych chwil, trochę momentów trudnych, jak w życiu, ale szkoła trwa i myślę, że jej przyszłość będzie dobra.
W czwórce edukację odebrały trzy pokolenia gorzowian.
Są uczniowie w tej chwili tacy, których dziadkowie tu chodzili. Jest bardzo duża grupa uczniów, których rodzice uczęszczali do tej szkoły. Mówiła zresztą o tym przewodnicząca Rady Rodziców, sama jest też absolwentką szkoły. Ja jeszcze dodam, że nasi absolwenci również pracują u nas. Kilka osób aktualnie Pracującego grona to właśnie absolwenci naszej kochanej czwórki.
A co o swojej szkole myślą obecni uczniowie?
Fajnie, w szkole trochę jest, ale w momentach na WF-ie trochę pani za dużo dodaje biegów nam. To jest męczące w biegach.
To co, pewnie wolałbyś grać w piłkę albo w kosza.
W piłkę, piłka mój żywioł.
Od 1975 roku Szkole Podstawowej nr 4 patronuje polski noblista Henryk Sienkiewicz.
Program powstał w 2000 roku i wdrażany był przez 5 lat. Zakładał m.in. dalszą reorganizację sieci szkół ze szczególnym uwzględnieniem wymogów reformy ustroju szkolnego, warunków, poziomu i dostępności usług oświatowych oraz sytuacji demograficznej.
Wówczas zostały w tej uchwale określone najważniejsze kierunki tego programu, a te kierunki wynikały z sytuacji zmieniającej się w oświacie ogólnie w Polsce, ponieważ w 1999 roku weszła ustawa o zmianie reformy ustroju oświaty, o wprowadzeniu sześcioletnich szkół podstawowych, trzyletnich gimnazjów i później szkół ponadgimnazjalnych.
Dzięki programowi zmieniła się w Gorzowie struktura szkolnictwa, powstała strategia funkcjonowania Centrum Kształcenia Zawodowego, zreorganizowano sieć internatów szkolnych, wsparto także edukację i dostęp do internetu, zreorganizowano funkcjonowanie poradni psychologiczno-pedagogicznych, zorganizowano także przewóz niepełnosprawnej młodzieży i dzieci do szkół miejskich.
No i oczywiście remonty, oczywiście zmiany w zakresie pracy nauczycieli, bo i zmieniły się stopnie awansu zawodowego i również program obejmuje doskonalenie nauczycieli, finansowanie szkół, no i przede wszystkim na tamten czas określono, które placówki należy uwzględnić priorytetowo przy remontach.
Program zakładał także edukację ekologiczną, kulturalną, promocję zdrowia, wychowanie komunikacyjne i przeciwdziałanie patologiom. Program się kończy, ale nie będzie kontynuowany, ponieważ od przyszłego roku wdrażana będzie strategia rozwoju szkolnictwa gorzowskiego.
Po raz drugi w historii Wyższej Informatycznej Szkoły Zawodowej odbyło się uroczyste przekazanie dyplomów inżyniera absolwentom uczelni.
Dzisiaj rozdamy dyplomy dla 165 absolwentów, którzy ukończyli w zasadzie przez 4 lata, zdobywali szlify informatyków. Trudny to był okres dla tych studentów, bowiem 56% studentów studiów dziennych dotarło do czwartego roku, natomiast po dyplom zaledwie sięgnął co trzeci student rozpoczynający przed 4 laty studia.
Mimo że nie zawsze było łatwo, świeżo upieczeni absolwenci gorzowskiej uczelni czas w niej spędzony wspominają z sentymentem.
Ten czas zleciał bardzo szybko. Myślałem, że będzie dłużej trwało, będzie znacznie gorzej, trudniej, ale poszło bardzo sprawnie i z czego jestem bardzo zadowolony, że ukończyłem tą szkołę.
A jaka rysuje się przed nimi przyszłość?
Większość z nich pracuje, część Gdzieś około 20% wyjechało za granicę i z naszych kontaktów, ponieważ śledzimy losy naszych absolwentów, wynika, że za granicą całkiem dobrze sobie radzą, co wcale nie oznacza, że ja namawiam do wyjazdu studentów, bo w Polsce jeszcze jest wiele, wiele obszarów niezagospodarowanych. Część z nich prowadzi działalność gospodarczą własną. Także póki co nasi absolwenci sobie radzą na rynku pracy.
Podczas uroczystości rektor zapowiedział rozwój uczelni w oparciu o środki pozyskane z Unii Europejskiej. Równo 30 lat temu rozpoczęła się budowa przedszkola nr 12. Z tej okazji odbył się dzisiaj jubileuszowy festyn.
Możemy się poszczycić, że mamy już ponad 1000 absolwentów przedszkola i rodzice, którzy kończyli nasze przedszkole, przyprowadzają w tej chwili do niego swoje pociechy.
Na dzisiejszych uroczystościach nie zabrakło przedstawicieli władz miasta. Pani wiceprezydent Zofia Bednarz przekazała wychowankom przedszkola oficjalną maskotkę Gorzowa, czyli popularnego Gorzusia.
To jest placówka niezwykle prężna, kolorowa, sympatyczna, ma piękny teren, więc jest placówką niewątpliwie bardzo dobrą.
Pierwszym dyrektorem przedszkola i osobą, która organizowała placówkę od podstaw, była pani Grażyna Czech. Kierowała ona przedszkolem 18 lat.
5 oddziałów było, w tej chwili 4. Nie było sali gimnastycznej, ponieważ dzieci było tak dużo, że nie mogliśmy sobie pozwolić na salę gimnastyczną. Także normalnie realizowany był program dydaktyczno-wychowawczy jak do tej pory, na wysokim poziomie. Nauczyciele również wykształceni, z pełnymi kwalifikacjami.
A jak prezentuje się obecnie w 30-letnie już przedszkole numer 12?
Obecnie do przedszkola uczęszcza 100 dzieci. Pracujemy w 4 grupach całodziennych. Dzieci nasze korzystają z zajęć dodatkowych. Dodatkowo organizowane są koła muzyczno-ruchowe, teatralne i plastyczne. Dzieci rozwijają w nich swoje zainteresowania. Występują na przeróżnych imprezach, przeglądach i konkursach, odnoszą sukcesy. Współpracujemy bardzo dobrze z rodzicami. Dzięki temu nasze przedszkole pięknie wygląda, co prawda nie na zewnątrz, ale w środku. I dzięki temu zapracowałyśmy sobie na dobrą opinię w środowisku.
Festyn udało zorganizować się dzięki zaangażowaniu pracowników przedszkola i rodziców dzieci. Pomoc techniczną udzielił Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Ogród Radości to dzieło studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
To jest realizacja naszych marzeń, by w Uniwersytecie Trzeciego Wieku było radośnie, pięknie, No i żeby wszyscy się tu dobrze czuli.
I z pewnością tutaj każdy dobrze się poczuje, a to za sprawą przepięknej zieleni i artystycznych dzieł powstałych w trakcie zajęć sekcji plastycznej.
Na razie podlewamy kwiaty, żeby pięknie rosły. Przyjęliśmy już taki program, że będzie pracować tu sekcja zajmująca się ogólnie przyrodą i ekologią. Będziemy tu spędzać wolny czas. Tu jest tylko krok do naszej mini kawiarenki.
Uczestnicy uniwersytetu czekali z niecierpliwością na otwarcie ogrodu.
Widzi pani, jak jest bardzo przyjemnie. Piękne stoliki są zrobione, tak oryginalne, że naprawdę jesteśmy zaskoczeni. Zaskoczeni wystrojem. Troszeczkę więcej miejsca, żeby było, bo jak dziewczyny zaczną tańczyć, to mogą podeptać troszeczkę. Naprawdę super.
A dziewczyny zaprezentowały z okazji otwarcia ogrodu swój taneczny repertuar.
Uniwersytet Trzeciego Wieku przynosi nam wiele radości. Wtedy, gdy już nie jesteśmy czynni zawodowo, mamy zbyt dużo czasu i ten czas można mile i przyjemnie poświęcić tutaj.
W Uniwersytecie Trzeciego Wieku nie można się nudzić. Po prostu zapominamy, że minął już jakiś etap naszego życia i czujemy się znowu młodo, rozwijamy swoje zainteresowania, coś, na co nie było kiedyś czasu dosyć, wychowując dzieci i pracując. Teraz na przykład malujemy.
A efekty malowania podziwiać można w ogrodowej galerii. Uroczystość otwarcia uświetnił swoją obecnością prezydent miasta, sadząc symboliczne drzewo dobrych wiadomości.
Chcę powiedzieć, że to jest drzewo, które się nazywa jabłonka polka i jak to w Uniwersytecie trzeciego wieku bywa, od razu ma owoce, które za chwileczkę będzie można zrywać.
Dyrektor ZGM ma nadzieję, że pomysłem takiego zagospodarowania podwórka zarażą się mieszkańcy innych kamienic.
Już niebawem nasze miasto może tętnić kolorami, a to wszystko dzięki remontom elewacji starych kamienic. W planie ujęto w pierwszej kolejności budynki przy ulicy Mieszka I i Chrobrego.
Są dwa powody, dla których podjęliśmy się odnowić elewację. Pierwsze to działamy w ramach realizacji programu rewitalizacji tak zwanego Nowego Starego Miasta. Akurat elewacje, którymi się zajmiemy, leżą w tych kwartałach. Drugim powodem to jest estetyzacja miasta. Każdy chodząc po naszych ulicach widzi, jak mogą wyglądać budynki, te, które są już odnowione, a jak wyglądają ulice Chrobrego, Mieszka I.
Takie przedsięwzięcie jest jednak kosztowne, stąd trudno określić konkretną liczbę elewacji, które zostaną objęte planem remontowym.
Uchwałą Rady Miasta dostaliśmy dotację celową w wysokości 1 500 000 złotych. Docelowo w planie mamy odnowienie 35 elewacji. Dzielimy Zadanie na etapy dlatego, żeby nie przekroczyć dyscypliny finansów publicznych i po ogłoszeniu przetargu na realizację tych trzech pierzei zobaczymy, jakimi środkami dysponujemy jeszcze, żeby ewentualnie zlecać kolejne.
Jeżeli wszystko przebiegać będzie zgodnie z planem, roboty remontowe rozpoczną się już w połowie przyszłego miesiąca.
Po raz drugi Zbigniew Książek i Piotr Rubik gorzowską publiczność wzruszyli i zachwycili. Tym razem częścią drugą oratorium. W ubiegłym roku wysłuchaliśmy Golgotę Świętokrzyską. W tym roku Tu es Petrus, historię dedykowaną pielgrzymowi pokoju Janowi Pawłowi II.
Jeszcze miałem ten zaszczyt, że w kieleckim seminarium ksiądz biskup zrobił z tego przedmiot, żeby studenci sobie analizowali te teksty. No to <laughs> bardzo miłe jest. Czy w Kapucyni w Krakowie, bo też miałem takie fajne z nimi spotkanie. Jako normalny człowiek, bo ja nie jestem, moja mama jest bardzo wierząca, a ja jestem człowiekiem, który ja bardzo chciałem wierzyć. Tak jak Jan Paweł II.
Muzykę do oratorium skomponował Piotr Rubik.
Bardzo się cieszę, że pogłębiał czyjąś wiarę, czyjeś dobre emocje, bo tak właściwie muzyka powinna służyć, w ogóle sztuka powinna służyć jakimś tam, nie wiem, wyższym celom, dobrym emocjom i to wtedy jest dobre.
Tu es Petrus to poetycka opowieść o trzech największych tajemnicach tego świata. Te tajemnice to tajemnica stworzenia, krzyża i tajemnica miłości. Wiele w tym oratorium mowy o miłości, różnej miłości, nie tylko do Boga, również do człowieka. Czym dla Pani jest miłość?
No, spełnieniem moich najskrytszych marzeń. Ja jako szczęśliwa młoda mężatka muszę powiedzieć, że jest to dla mnie no, bardzo ważny temat. Bez miłości nie potrafiłabym żyć tak naprawdę i nic nie jest tak ważne jak miłość do drugiego człowieka, jak miłość do partnera, jak miłość do przyjaciela. I jest to dla mnie no, bardzo ważny i osobisty też temat.
Tu es Petrus to jednocześnie poetycka opowieść o trzech największych problemach XXI wieku. Te problemy to głód obok bogactwa, wojny w opozycji do pokoju i nienawiść w ludzkich sercach obok pragnienia ładu serca. To opowieść o następcy Piotra Janie Pawle II, któremu przyszło w swoim życiu i pontyfikacie zmierzyć się z takimi właśnie kwestiami. Papież podążał drogą Chrystusa i z pokorą poniósł krzyż cierpienia, życia, wiary i bólu.
Tu es Petrus, bardzo, bardzo, bardzo lubię tę pieśń właściwie o 11. przykazaniu, który śpiewa Maciek Miecznikowski, 11. przykazanie. I lubię też bardzo moją, bo ją śpiewam, pieśń dla Jana Pawła, po prostu, która Oddaje to, co ja na temat odejścia człowieka do nieba myślę.
W trakcie oratorium usłyszeliśmy oprócz pieśni napisanych przez Zbigniewa Książka fragmenty tekstów autorstwa Jana Pawła II, a także fragmenty Biblii.
To jest pewien elementarz, pewna pomoc, droga do zrozumienia życia, świata, siebie.
Koncert na zlecenie Urzędu Miasta zorganizował Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Dzień dobry pani. Dzisiaj zaczynają się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Zamierza pani oglądać?
Nie, idę dzisiaj na koncert, nie oglądam meczu.
W ogóle pani nie będzie oglądała przez cały miesiąc?
Może będę, ale dzisiaj na pewno nie.
A mąż będzie oglądał?
Na pewno będzie.
Dzień dobry panu.
Dobry.
Zaczynają się dzisiaj Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Zamierza pan oglądać?
Chyba tak. Chyba tak, ale w skrócie. W skrócie, jak nie ustne.
Nie jest pan kibicem piłkarskim?
Nie, raczej nie.
Dzień dobry pani. Zaczynają się dzisiaj Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Zamierza pani oglądać?
Raczej nie, mąż będzie oglądał na pewno.
Nie jest pani kibicem piłkarskim?
No, raczej nie. Chociaż no dobrze by było, jakby Polacy wygrali, ale ja raczej nie oglądam.
Dzień dobry. Dzisiaj zaczynają się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Będą panowie oglądali?
Będziemy oglądali, ale nie jesteśmy bardzo tak kibicami.
No ale liczymy, że Polska wygra dzisiaj.
Oglądać będziemy na pewno.
5-0 powinno być. No tak, no <laughs> jak grać, to grać, no. I do finału się dostać. To jest najważniejsze. No.
No tak,
I liczymy z tym, że Polacy dzisiaj wygrają. 5-0.
Na pewno.
Dziękuję bardzo.
Wygrają.
Dzień dobry pani. Jedno krótkie pytanie. Dzisiaj zaczynają się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Będzie pani oglądała?
Postaram się.
Ale jest pani kibicem, czy tak?
Znaczy lubię, a jeszcze jak Polska gra, to lubię oglądać.
Ale sam będzie pani oglądała, czy z rodziną, z mężem?
Z rodziną. <laughs> Obowiązkowo z rodziną.
Jest to tak cały miesiąc będzie przed telewizorem, czy tylko jak Polacy będą grali?
Czy cały miesiąc to chyba nie, no dopóki Polacy będą grali, no i oczywiście finały jak będą.
Zaczynają się dzisiaj Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Będziesz oglądał?
No naturalnie.
Ale wszystkie mecze, czy tylko z naszymi?
No, tylko z naszymi.
Nie jesteś jakimś wielkim kibicem futbolu?
Wielkim kibicem nie jestem, choć oglądam.
Zaczynają się dzisiaj Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Będą państwo oglądali?
No, połówkę jedną obejrzę, bo do pracy na nockę. Stawiam na Polskę, nie?
Ale tak przez cały miesiąc będzie pan oglądał, czy tylko mecze z naszych piłkarzy?
No, jak będę miał możliwość, to będę oglądał, nie? Wszystkie.
A pani?
Pani nie ogląda, bo nie lubi meczy.
Zaczynają się dzisiaj Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Zamierza pani oglądać mecze?
Oczywiście.
Ale tylko z naszymi, czy ogólnie wszystkie?
Z naszymi, bo specjalnie nie interesuję się piłką, no ale jeszcze Polacy grają. To.
Taki patriotyczny obowiązek, prawda?
Oczywiście.